Widzicie te kuwierze? Tylko coś, taki chuj go wie co, taki patyk taki jakiś zmiksowany. To wiela, czy co to kurwa? Jakiś błąd tak czy siak, nie? Wkurwiający. Aby go unieść. Co?
Hej! Hej, tutaj! Podaj mi tę rurkę! Mogę nas stąd wydostać! No dalej, mamy mało czasu.
Wiesz.
Dobra, zostań tam. Zaraz wracam. Jestem twoim dłużnikiem. Powodzenia.
No. Chyba chodzi, że pomagać coś tam było, wspólnota, nie? Nie można być skurwysynem samolubnym.
Współpraca to jedyne rozwiązanie. Ja działam jako jedność, choć jest mnie wielu. Dziękuję ci, człowiek.
Ua, kurwa. Pierdol szybciej. Chcę to skończyć wreszcie. Pseudo-horror, kurwa. Który mnie trochę tam rusz, ruchnął na początku. <laughs> A, co to teraz jest takiego? No to jest skurwysyn. A, już chyba wiem, czaję, o co chodzi. Chyba mogę go zabić czy coś, ale trzeba jakoś współpracować, nie? To piorun pierdolnie. Znaczy nie piorun, tylko gaz, nie? I, i źle będzie chyba, nie? Nie można zabijać. Pizdu. Tyle co mi wiadomo. No i co? Będzie kurwa? Nowy przyjdzie? A? Mhm. Co się kurwa dzieje? Co się kurwa dzieje? Wiem, że spierdoliłem. Domyślam się.
Zdaję sobie sprawę z tego, że człowiek jest okrutny.
O.
Dlaczego tak bardzo chcesz tego dowieść?
Miałem kurwa, bo nie lubię. Jestem rasistą, nie lubię kurwa gości jakichś z kosmosów czy skąd tam kurwa. Tur... Tour guide? Nie wiem, no. Wyraźnie zwodzi.
Turganit, czy jak on tam? Trutień, trutyn, trutień pierdolony. Siema, kurwa. Ojejku, goni mnie, kurwa. Mamusiu, mamusiu, chce mi się siusiu. Zapierdalaj modlić się do kościoła, chuju jebany. No. Drzwi nie wydają się zbyt mocne, ale raczej nie dam rady sam ich wyłamać. Idź kurwa modlić się, Żydzie pierdolony. Oto błąd tej wieży. Co ja mam tutaj kurwa w rogu lewym. Z buta, no. Takie chude nogi kurwa z buta rozjebały tego. Takie drzwi kurwa. Czaicie bazę? O, pierdol się ty.
Śmierć to nieodłączna część życia, ale nie każda jest nieunikniona.
Ua.
Dziękuję ci, człowieku.
Pierdol się, chuju. Tru, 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 trutoniu, czy co tam kurwa, kim jesteś? Parkour kurwa. W realu bym się zabił w pizdu. No stary jestem takie rzeczy. Co za dziwne uczucie. Czuję się tak bardzo obecnie, tak bardzo świadomy, jakbym był... Czekaj, o co tutaj biega? Muszę się kurwa zastanowić. What the... Część mnie umarła. Czuję jakby część mnie, część mnie umarła. Czyli... O... Mi... O. No to kurwa... Te kola. Mm. <laughs> O kurwa.
Choć jestem jeden, jest mnie miliony, nieskończona liczba.
O.
Dzięki temu wiem, że to, czego pragnie wielu, ważniejsze jest niż życie jednostki.
Mm. To będzie kurwa ciężkie. Najwięcej wiem o co biega. Jak tutaj tego, ale nie wiem. Zacząć myśleć jak Tur... Turngait. Myśleć. Oni w ogóle myślą kurwa. Jak zajoby jakieś pierdolone. Kretyny kurwa. Bara, bara, bara. Nie będzie łatwo. O. Leć dziwko. No się otwieraj, szmato.